Hej kochani, dzisiaj znów spotykamy się na takim różnorodnym, kolorowym miksie zdrapkowym. Wybrałam takie zdrapeczki, jak tutaj widzicie, za kwotę czterdzieści osiem złotych. Mamy wie-, mega wielką pensję, rubinowe siedem, pudełko czekoladek, zdrapkę Polska Polska, szukamy kolejnego drogocennego motylka. Kocham zdrapki, krzyżówkę za trzy złote, owocową eksplozję i dwie takie zdrapeczki na szczęście, takie o, na doczepkę, dwie podkówki. Pod premiera poszła mi ładnie tej zdrapki. Jak nie zapomnę, bo w trakcie, e, robienia filmiku czasem o tym zapomnę, że tutaj u góry wyświetli Wam się premiera tej zdrapki, która poszła mi całkiem nieźle. Także kto jeszcze nie widział, to też zapraszam. No i taki miks właśnie na dzisiaj, na niedzielę czter-, za czterdzieści osiem złotych. Mam nadzieję, że takie zdrapeczki Wam się spodobają i zechcecie pozostać ze mną dalej i obejrzeć odcinek do końca. Także ja już przechodzę do drapania i życzę Wam miłego oglądania. Mamy tu wszystkie o, zdrapeczki do kupy. Jeszcze tutaj ta maluś, milusińska, malusińska się tutaj zapodziała. A, światło nie podłączam. Dobra, ale mamy widno. Ok, także ja już Was tutaj przybliżam, żebyście wszystko dobrze widzieli. I bierzemy się za drapanie. Zaczniemy najpierw od zdrapeczki. Na szczęście od tej najmniejszej zdrapki. Może trochę odsłonię roletę, żeby było lepiej, jeszcze lepiej widać. O, teraz myślę, że jest zadowalająco. <laughs> No i bierzemy się za drapanie i szukamy trzech identycznych symboli. A tutaj mamy tak worek, prezent, siódemkę, drugi prezent, siódemkę i worek. Także wszystko podwójnie, niestety nie udało się nic tutaj wygrać. Bierzemy się za następną zdrapeczkę. Może teraz trochę przybliżę jeszcze bardziej do zdrapki. I lecimy. Tu mamy tak siedem, serduszko, biedroneczkę, worek, serce i worek. Także niestety te maluchy nic nie dały. To przechodzimy do większych zdrapek. Ohoho, ale wielka siódemka rubinowa. <laughs> Dobra, szukamy tutaj wygranych. I mamy tak dziewięć, dziewiętnaście, dwa, piętnaście, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści cztery. Także niestety nie udało się tutaj nic wygrać. Nie wiem, gdzie kontrolna druga. Dobra, M G. Pusto.
Przechodzimy do kolejnej zdrapeczki, jaką jest pudełko czekoladek. I szukamy sobie tutaj wygranych. A mamy tak, serce i krokiet, kokos, <laughs> krokiet, migdał i kokos. Tu mamy nugat tiramisu, mleczna i muszla. O, czekajcie, bo coś tutaj... O, no dobra, jeszcze zrobimy piernik tiramisu. Ja Wam będę czytać, bo tutaj zabazgroliłam. Muszla, precel, piernik wiatrak, <laughs> piernik serce, kakao, kakao, no proszę, mamy wygraną, super. Mamy wygraną w pudełku czekoladek, ciekawe czy to zwrot, czy coś więcej. No i tu jeszcze mamy nugat i mleczna. Także jedna wygrana wpadła. Co to będzie, co to będzie? dziesięć złotych. Dobra, patrzcie, tutaj dziesięć, trochę zdrapałam, ale jest. Dobra, będę musiała później poszukać dobrze tych literek, cyferek, żeby pani mogła sobie wbić w czytnik. Dobra, także mamy pierwszą wygraną w pudełku czekoladek. Teraz już będzie z górki. Przechodzimy do krzyżóweczki za trzy złote. I zaczynamy od literki G. I szukamy, tutaj mamy tak, mamy G w imieniu Magda, także naszą Madzię Alicję w Krainie Zakupów pozdrawiam bardzo serdecznie. Mamy teraz literkę K. Tu mamy K. I tu mamy w słowie Ikar. Więcej nie widać, także lecimy sobie dalej. Dalej mamy literkę H. H też nie widzę. Dalej mamy co? F. Dalej mamy F. F mamy w słowie fantasta. Kolejno B. W słowie bilard. Brno. Tu mamy w słowie burta. O, i tu jeszcze mamy w słowie teby. I to tyle. Lecimy dalej. Mamy literkę D w słowie dywizjon. O, proszę, w imieniu Magda. I tutaj więcej nie widać. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy literkę O. I tak, w słowie dywizjon, Brno, osa.
Jeszcze gdzieś, aha, i tu jeszcze mamy Don. Dalej mamy E jak Ewelina. I mamy tutaj w Niemenie. Bardzo lubię piosenki Czesława Niemena. To taka propos. Dobra, tu mamy Teby, ale już kiedyś przy jakiejś krzyżówce mówiłam. <laughs> Dobra, patrzymy dalej. Czy tu jeszcze jakieś E? Mamy jeszcze, tutaj mamy E. Jeszcze mamy E. Dobra, więcej nie ma, lecimy dalej. Dalej mamy V, no to zdrapimy przy okazji. Oj, V i Y, super, świetnie, normalnie idealny skład. V i Y. Genialne połączenie. Literek z dużą częstotliwością występowania. Oczywiście w cudzysłowie. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę I. W słowie dywizjon, Niemen. Tu mamy I, tu mamy Izera, Cis, Ikar. Coś tu jeszcze się zadzieje. Dobra, więcej nie widzę. Lecimy dalej. Dalej mamy literkę J. W słowie dywizjon, w słowie Azja i to tyle. Patrzymy kolejne. Kolejno mamy C. I tak, tu mamy cis. Mamy cis. Dobra. Dalej więcej nie widać, także lecimy sobie dalej. Dalej mamy literkę U. Literka U tutaj nam występuje. Ok, tutaj mamy w słowie burta. Czy jeszcze gdzieś? No nie widać, dobra. To patrzymy sobie dalej. Dalej mamy W. W w słowie dywizjon. I co? I więcej nie ma. To patrzymy dalej. L. L tu mamy altana, azyl. I jeszcze gdzieś coś? Ktoś widzi? Tak, tutaj mamy bilard. Tu mamy bilard. Czy ktoś lubi grać w bilarda? Ja kiedyś grałam, chyba? No, kiedyś grałam w bilarda. No, ale nie powiem, żebym była jakimś mistrzem stołu, także <laughs> nie ten, nie często, kiedyś tam się zdarzyło zagrać. Dobra, tu mamy T, tutaj mamy w słowie fantasta, Teby, czyli mamy pierwsze słowo Teby nam się utworzyło.
I patrzymy dalej, czy jeszcze jakieś te. Dajcie znać, czy tak na bliskość tutaj dobrze widzicie, bo staram się tak przybliżać, żeby o wiele było wszystko i tutaj widać, i tutaj. Ostatnia literka, literka N, moi drodzy. No i tak, mamy tutaj Don, tutaj mamy N. Magda znowu się nie chciała pojawić, no. Madzia znowu się nie chciała pojawić u mnie w krzyżówce. <laughs> Co to ma znaczyć? Dobra, tu mamy altana. No i słuchajcie, patrzymy sobie. Tylko wybaczcie, że tutaj chwilę czasu wam zabiorę, ale ja po prostu muszę. <laughs> Ja po prostu muszę to tak sobie tutaj odsłonić, żeby było ładnie. O, dobra. I patrzymy, Z nie było, czyli tu było N, ale niestety nie było Z, także dywizjon nam się nie utworzył. Niemen, tu miałam N, ale nie miałam M, niestety. R też nie było, także tu nam od razu też odpada. R, no M też nie było, Z. No i tak to właśnie wygląda. S jakby było, no to byśmy mieli trzecie słowo. To chociażby był zwrocik. Zobaczmy, może coś tutaj pominęłam. U, A, B. Czyli niestety nic nie pominęłam, także krzyżóweczka jest pusta. Odkładamy sobie ją do przegranych i lecimy sobie. Może tak, owocowa eksplozja jest dosyć czasochłonna, także za chwilę sobie ją weźmiemy. Teraz weźmiemy sobie zdrapkę Polska, Polska. Szukamy drogocennych motyli. Tu mamy tak trzynaście, trzydzieści, czyli na razie tak z trójeczkami tu mamy. dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. Tak to wygląda. Tak wyglądają nasze wygrywające liczby. I lecimy sobie z drapankiem. I tu mamy tak, czyli sześć nie mamy. Zobaczcie, moi drodzy, mamy motyla. Cudnie, bardzo się cieszę, mamy motylka, cokolwiek by nie było, no to naprawdę super ekstra, bo chciałam bardzo motylka. Poprzednio też był motyl. Zobaczcie, moi drodzy, ale tu się kroi coś fajnego. Kolejna wygrana pod dwadzieścia pięć. Wow, uuu, dwadzieścia osiem, mamy kolejną wygraną, ale się... I trzynaście, nie no, moi drodzy, po prostu ta Polska Polska to jest szalona zdrapka. Co tu dalej? czternaście nie mamy. Dalej trzydzieści dwa, niestety nie jest wygrywająca. dwadzieścia siedem nie jest wygrywająca.
jedenaście też nie wygrywa i tutaj dwadzieścia cztery, czyli drugi rządek mamy czternaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, jedenaście, dwadzieścia cztery. Czyli tu nie mamy wygranych, ale tutaj mamy prawie cały rząd wygranych. Moi kochani, i jeszcze motyl. No to co, patrzymy, co tu mamy pod motylem. pięć, pod dwadzieścia pięć mamy tu pięć, pięć i pięć, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Czy tu można wygrać dwadzieścia złotych? Można wygrać dwadzieścia złotych. Moi kochani, bardzo jestem zadowolona z tej zdrapki Polska Polska. No po prostu zaskoczyła mnie ponownie, po raz kolejny. Ostatnio piękna wygrana i teraz znowu piękna wygrana. Super. Zobaczmy sobie jeszcze ją tak o, z daleka. Piękna zdrapka. Super, dwie dyszki, motylek i trzy wygrywające liczby. No normalnie czad, super, ja się bardzo cieszę, bo na razie te wygrane, które się trafiają, są powyżej zwrotu. Lecimy dalej, lecimy dalej. Naprawdę już się robi bardzo ciekawie, a jeszcze mamy tutaj fajne zdrapki do wydrapania. Także teraz owocóweczka, owocóweczka teraz, moi kochani, nasza. I lecimy. Truskaweczka. Ale kochani, ta Polska, Polska to po prostu mnie ostatnio tak cieszy. Wtedy piękny, drogocenny motyl. Teraz znowu motyl i trzy liczby. Super. Super ekstra. Dobra, kiwi. Kiwusie. Dobra, teraz dalej mamy pomarańczkę. Tu mamy pomarańczkę. Proszę bardzo, dobra. Lecimy dalej. Dalej mamy kokosa. Dalej mamy kokosa. Dobra. Dobra. Ale już się buzia cieszy. Już się buzia cieszy, bo są wygrane. I to ładne. Także naprawdę fajnie. Fajnie zdrapeczki się tutaj dzisiaj pokazują. Dobra, tu mamy arbuza. Arbuza. Teraz jeszcze owocóweczka mogłaby się trochę obudzić z tego snu owocowego i coś nam tutaj więcej sypnąć. Cytrynka. Winogronko.
Tak, tutaj ciach, tutaj ciach winogrona. Okej. Dobra, patrzymy sobie dalej. Dalej mamy melona. Dobra. Boróweczki. Słodziutkie. Uwielbiam borówki wcinać. Jabłuszko. Tu mamy jabłuszko. Awokado, ale ta zdrapka jest naprawdę wciągająca. Tak się wciągnie w te symbole, to tak się człowiek wycisza. Dobra, tu mamy awokado. Ale sytuacja, patrzcie, figa i gruszka. <laughs> I teraz tu figa, tu gruszka. Nie, no to by było zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Ale zobaczmy, co tutaj mamy. Brzoskwinia. Tu jest brzoskwineczka i tutaj mamy. I ostatni symbol. Ananas. Niestety ananas nie dał nam wygranej. Ananas nie dał nam wygranej. Nie udało się utworzyć owocowej linii. Zostały nam wiśnie, figa, banan i, banan i gruszka. Także niestety P D I. No dobra, tu mamy pusto. To lecimy sobie dalej z kolejną zdrapeczką, jaką jest Kocham zdrapki. Szukamy serduszka. Fajnie by było, gdyby nam się trafiło. No i mamy. Tutaj mamy tak dwa, trzydzieści pięć, szesnaście i dwadzieścia jeden. I dwadzieścia jeden. Proszę bardzo. Takie mamy wygrywające liczby, moi drodzy. I lecimy sobie z drapankiem. dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, czyli chcieliśmy trzydzieści pięć, a mamy dwadzieścia pięć niestety. sześć, no niestety nie można zawsze mieć wszystkiego tego, co się chce. jeden, czyli tu mamy pusto. siedemnaście, cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Czyli tu niestety się nie udało, lecimy sobie dalej. Lecimy, patrzymy, tu mamy siedem, dwadzieścia osiem, dwanaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia trzy. Także niestety w Kocham zdrapki nie udało się nic ustrzelić. Piątka poszła.
Dobra, R U, kontrolne są różne. No i teraz została nam na koniec największa zdrapka, mega wielka pensja z numerem siedem. <laughs> Z numerem siedem. No dobra. To drapiemy sobie wygrywające liczby. A mamy tak. trzydzieści siedem, jedenaście, trzydzieści, trzydzieści osiem, uuu, i pięćdziesiąt, ale poszaleli z tą pięćdziesiątą na koniec tutaj. Dobra, tam czytam, a tutaj muszę drapać. Dobra, tu mamy tak, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem, znowu dwa, mamy na dwadzieścia, a potrzebujemy na trzydzieści. Jedynecz, dwójka, jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. O, widzicie, jedynka też jest, ale nie jest nam ona potrzebna. dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści. Patrzcie, mamy wygraną, super, także bynajmniej zwrot już jest. Ekstra, bardzo się cieszę, bo zawsze duże ryzyko jakieś takie jest z tymi zdrapkami za dwie dychy. No wiadomo, droższa zdrapka, większe ryzyko. Także zawsze się cieszę, jak co najmniej coś tam zawsze się zwraca chociaż. czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, super jakby było coś więcej. czterdzieści dwa, cztery i pięć, trzydzieści sześć, osiem, wow, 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 mega wielka pensja, czternaście i czterdzieści sześć. Ostatni rządek, czy jeszcze coś tutaj dorzucą? trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dziesięć i czterdzieści trzy. Także wi-, wygląda na to, że nic więcej nie udało się upolować. Ale zobaczmy, co jest pod trzydzieści osiem. Czy jest zwrot, czy coś więcej. <gasps> Ale strzał! No tego to ja się nie spodziewałam, moi kochani, dzisiaj. <laughs> Stówę mamy. Uhuhu, fiu, fiu, ale, ale ekstra. No tego to ja się, kochani, e, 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 jeszcze e, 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 jak Ewelina. <laughs> No myślałam, że będzie zwrot, kochani, ale siódemka szczęśliwa. No popatrzcie, trzydzieści osiem stuwa. Stówę mamy wygrana. Wow! Ale się cieszę, kochani, i tym sposobem mamy naprawdę duży plus, bardzo duży plus w dzisiejszym odcinku, bo przypomnę, ale paproszki tu. Przypomnę, Że wydałam na dzisiejszy odcinek czterdzieści osiem złotych, a mamy sto, sto trzydzieści. sto trzydzieści na czterdzieści osiem. Także moi kochani, no ten odcinek to jest po prostu normalnie czad. Ja się tak strasznie cieszę, słuchajcie. Stówkę tu mamy, no po prostu ekstra, ekstra. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Polska, Polska, taka szczęśliwa, motyl. Trzy wygrywające liczby. Tu mamy dyszkę, bo dwa K K. I tutaj mamy stówę. Nie, jestem po prostu przeszczęśliwa, moi drodzy, naprawdę. Taki plus. No, no passa po prostu tutaj, żeby jak najbardziej trwała. Tak się szczęście uśmiechnęło do mnie w końcu w tych zdrapkach, że cieszę się przeogromnie. Moi drodzy, ja Was proszę serdecznie z całego serduszka o zostawienie łapeczek w górę, jakiś fajny komentarz, jeśli ktoś jest nowy na moim kanale albo jeszcze mnie nie subskrybuje, to o zostawienie subskrypcji. Będę bardzo wdzięczna. No słuchajcie, plusik dzisiaj jak malowany, jak marzenie. Także ja się bardzo cieszę. Dziękuję Wam bardzo za spędzony wspólnie czas. Myślę, że Wam się podobało, bo takie wygrane nie trafiają się często. Także życzę Wam, moi kochani, super miłego, pogodnego dnia. Buziaczki! Pa, pa!